Cześć, witajcie z tej strony Minecraft Łyżwinx. Ups, sorry, moja kukułka, dobra. O, już dobrze. No to więc witam was w czwartym odcinku z serii Other Planet V2.0. No, to teraz pokażę wam wielkie zmiany, jakie tutaj zaistniały od ostatniej nocy. No to dobrze, to więc tutaj już sobie posadziliśmy kilka drzew. Jak widzimy, ogródek nam no trochę nawet obrodził. Zaraz sobie zbierzemy. Zbierzemy... O, ps, ale rozwaliłem sobie, kurczę. Dobra, teraz posadzę. Coś przylagowało. Dobra, i sobie to zbierzemy i sobie zbierzemy teraz. O. No teraz tak gram, no, na chwilę. Tak gram sobie nie tak dawno, dobra. Przyciszę dźwięki, o, dobra. Będzie git. Czasami przyciszam, jak wiecie, dźwięki przez mikrofon, a czasami przez, znaczy przez opcję w grze, a czasami przez głośniki. TNT, skąd mamy TNT? TNT dostaliśmy w twierdzy, a także zamszony bruk. Dostaliśmy w twierdzy, no może za chwilkę się tam wybierzemy. Wiem, że tam mamy, w zadaniach mamy stworzyć chyba tam Jake O. Lettern. Dobra, Jake O. Lettern mamy stworzyć i sobie postawić po prostu taką jedną latarenkę. Dobra, może podgłoszę jednak. Dobrze. To więc teraz... Dobra, więc teraz sobie to zrobimy. Tylko nie pamiętam, jak to się robiło. Ta, nie, tak? Ono jest, tak. I to sobie możemy położyć gdzieś. Na przykład tu, o. Żeby po prostu nam w nocy świeciła, jak widzicie, a jak widzicie, tutaj sobie zrobiłem domek. Zrobiłem sobie jeszcze jedno pięterko i balkonik, z którego będziemy lepiej na przykład mogli potwory sobie oglądać. To są po prostu takie wielkie zmiany. O, tutaj mamy okna, jedną pustą skrzynkę. No tam te drzewa pozasłaniały, dobra. Tam na górze mamy dach, ale tam niestety nie zrobiłem przejścia, ponieważ no po co, jak mamy magazyn, po prostu mamy ten. Dobrze. Pogram sobie trochę na bloku dźwiękowym. A tak sobie zrobiłem po prostu blok dźwiękowy, tak po prostu, żeby no... No bo nie miałem, po prostu nudziło mi się, nie wiedziałem, co mam robić. Tu mamy krówkę, która nam tam hasała sobie gdzieś tam. I ją sobie po prostu znaleźliśmy i przyprowadziliśmy sobie, nie wiem, może kiedyś rozmnożymy te krówki nasze. Te krowy nasze, krówcięta. Dobra. No to jest mój wejderek, jak go wcześniej widzieliście. Dobra, co my tutaj mamy?
No to właśnie mamy te diamenty, TNT. Teraz pokażę wam, jak po prostu sobie to wykończyłem tutaj, o. Znaczy po prostu sobie tak to powiększyłem. Tam jakieś surowce były, jak widzimy tutaj gdzieś, o. Tutaj po prostu sobie zrobiłem miejsce, bo tam no nawet lawę słychać już, to tam miejsce na lawę sobie zrobiłem. I tam sobie właśnie kopiemy zbieramy tą lawę, ponieważ jeszcze zrobiliśmy sobie tutaj tak, o, widzimy dookoła, tak, znaczy dookoła taką fosę przed creeperami, ponieważ no wykonam wszystkie zadania jeszcze, tam nie wiem, ile mi zostało z 10 zadań, czy ileś, bo już połowę tak jakby wykonałem, połowę wykonałem poza odcinkami, poza kulisami, a połowę wykonałem, dobrze, to sobie może przepalimy to, a połowę wykonam w odcinku, jak będę prezentował. Dobra, no to więc teraz pokażę wam tą naszą twierdzę, gdzie tam ona jest. Żebym znowu nie spadł. O, jest, widzimy już tam. No dobra. Tu jest nasza twierdza. Są nasze dwie skrzyneczki już wcześniej opróżnione. Dobrze, to te skrzyneczki sobie po prostu zbierzemy. Weźmiemy sobie je i po prostu sobie tam położymy koło naszych zbiorów, tam gdzie nasz magazyn. Po prostu sobie położymy, żeby było fajnie. Gdzieś tak jeszcze ze 1-2 odcinki i już to będzie koniec tej serii, bo to po prostu co może jakąś tam nową serię wam, jakąś serię nową wymyślę. A to seria taka też będzie dosyć taka krótka, chociaż nie wiem, może zrobię taką dłuższą trochę. I teraz tutaj, dobra, seria niedługo się skończy, ale obiecuję, że od razu będzie nowa. Tam mamy ten świat, nie wiem, może kiedyś zrobimy drogę do niego. Ja myślałem, że to drzewo się pali. Myślałem, że to drzewo się pali, a tutaj ten płotek mi się palił tak od tej lawy, nie. Kiedyś Jezu, od tej lawy pamiętam. Cały dom mi spalił się, cały, po prostu tu taki wielki pożar. Cała wyspa się paliła. Aż nie no, musiałem, poszedłem na drugą stronę, właśnie na tamten świat, który tam jest. Który tam widać było. Znaczy ten świat to po prostu jest taka dziura wielka i tam jest właśnie ta planeta. Dobra, dobrze, no to więc sobie teraz tutaj wykopiemy, nie wiem, magazyn, czy drugie coś, po prostu żeby było tam takie, tam po prostu sobie diamenty znaleźliśmy, naprawdę fajnie było. Dużo sobie tych surowców znaleźliśmy. Nie wiem, może sobie znajdziemy jakoś te surowce. Postaram się tak na chwilkę sobie znaleźć te surowce, tylko nie wiem, bo niedługo będę musiał chyba kończyć już, ponieważ no muszę, no to jest taki króciutki na razie odcinek, taki odcineczki pokazać, co ja wam tam zrobiłem. Dobra, tu nic nie ma, a nie.
Coś jest. Dobrze. Włączymy sobie na chwilkę łatwy, ponieważ tutaj wiemy, że tutaj gdzieś zadanie było. Tylko muszę wejść na górkę, o. Jej! Chodź tu. Jezus, ile ich tu jest. Nie, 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 nie. Nie, uciekamy. Nie, bo one nas zabiją. Nie, silverfishe. Silverfish, silverfish, silver. Złota rybka, nie, normalnie. Złota rybka. Jezu, nam ten głód zżera. Dobra, może mieczyk sobie zrobimy. I po prostu będzie lepiej. Ops, ops, tylko nie wpadł do lawy. Po prostu może lepiej będzie ich zabić. No to kamienny mieczyk sobie zrobimy jak wtedy. No, 3 wziąłem, dobra. Na 2, dobra. A może kamienny mieczyk? O. Że może po prostu było lepiej. Tam mamy w zadaniu, że mamy zabić 10 silverfishów. Ja przyznam się, że już jednego chyba tam. O, idą. Jezu. Ale one skwierczą mnie. Jest. Mamy jednego, drugiego, trzeciego. Trzeciego. Dobra, mamy na razie 3 silverfishe. Zabite tutaj. Tak, na razie 3. Gdzie te... A, tutaj gdzieś były. Tutaj gdzieś te właśnie te... O, silverfishe były, aha. To gdzieś one tutaj były. O, dobra. To je... Nie, tutaj już chyba nie ma ich. O, jest, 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 jest. Żyd. Zdychaj, dziadu. Dobra, jest. Jest, są jeszcze kolejne, nie. Dobra, uciekamy może. Ale nam głodu zjadło. No dobrze, że mam dużo jabłek z tych sadzonek, to po prostu sobie zjemy. I coś po prostu może nam to po prostu ten głód odejdzie. Ja też chyba będę musiał no spadać. Że tak powiem. Dobra. Mamy jej 6 jabłek. Te jabłka są nietypowego kształtu, ponieważ to są jabłka tak jakby z Ethermodu, bo to był taki jakby Ethermod, pamiętacie? Co prezentowałem taki odcinek chyba Ethermod, no to tam właśnie było takie, właśnie tam było takie, że można było sobie tam takie jabłko były, takie różnego rodzaju, nie no dobra, pada deszcz, plucha jest, Dobra. To pod daszkiem sobie tam wejdziemy. I może się już, nie wiem, rozstaniemy, bo to taka plucha jest. No to zapraszam was do oglądania kolejnego odcinka z serii Other Planet V2.0. Będzie to już odcinek 5. Ja niestety żegnam się z wami w tym czwartym odcinku, ponieważ no trochę mnie tam parę tych. I więc to niestety by byłoby no troszeczkę na tyle i naprawdę zapraszam was. Bardzo was liczę, że zasubskrybujecie mój kanał, że będziecie po prostu pisali do mnie, że po prostu ten film wam się spodoba. Oczywiście dam wam zadania w opisie, tak jak zawsze. I no to po prostu komentujcie, subskrybujcie i oglądajcie moje filmy. To więc niestety na moim kanale. Więc to by było niestety na tyle. Więc...